Cześć, mam na imię Jerry, przyjechałem z kanału Waksy. To jest Daniel.
Cześć.
Przyjechaliśmy tutaj z kliniki Aestepool. Znaleźliśmy Damiana w Polsce, który zbadał nasze włosy, polecił. Ja byłem całe życie łysy. No może nie całe życie, od 10 lat jestem łysy. Gram też rolę trenera WF-u w Waksach, więc jakby ta łysina mi pomagała. I wybraliśmy się tutaj do Turcji, do doktora Ahmeda Altana, żeby zrobił nasze włosy. No i co musimy powiedzieć, nigdy nie spotkaliśmy się z tak profesjonalnym podejściem do sprawy, ponieważ od samego początku, gdy wsiedliśmy w samolot, czekała na nas taksówka na lotnisku, była osoba, która nas zaprowadziła do hotelu, taksówka zawiozła nas do hotelu. Następnego dnia przyjechała taksówka, zabrała nas do kliniki, wszystko przebiegało
Perfekcyjnie.
perfekcyjnie, bez błędu. Co prawda nasze przeszczepy trwały po 10 godzin, bo mieliśmy bardzo dużo graftów, ja miałem 4,5 tysiąca
Ja 4000.
dokładnie. Przemek dzisiaj będzie robiony, znaczy jest właśnie robiony, on ma akurat najmniej, ale co do samego zabiegu moglibyśmy chyba z czystym sercem polecić, ponieważ nie spotkałem się chyba przez całe moje życie z tak profesjonalnym podejściem do sprawy. Do tego, jak zostaliśmy obsłużeni, wszystkie znieczulenia, nie czuliśmy bólu, do kosmetyków, które dostaliśmy, dostaliśmy nawet bluzy na sam koniec, które pomagały, żebyśmy nie obcierali włosami o inne nasze koszulki, które wcześniej mieliśmy. Więc jesteśmy bardzo zadowoleni. Możemy powiedzieć tylko polecamy i profesjonalną i perfekcyjną obsługę. Co myślisz?
Tak, i bardzo dziękujemy za Waszą pracę. Jest świetna. Jesteśmy Wam za to wdzięczni, bo jak widać, a to dopiero początek, zmiany, które będą świetnie wpływały na nasz wizerunek.
To u mnie to się w ogóle bardzo dużo zmieni. W ogóle to zmieni moje życie, mam nadzieję.
Pewność siebie wzrasta, mam nadzieję.
Ja już w ogóle mogę, już jestem pewny siebie, <laughs> nawet jak to mówię. Okej. Dziękujemy.
Dziękujemy.